Witam i zapraszam na tak zwany mały finał, a więc mecz o trzecie miejsce w ramach Igrzysk Olimpijskich. Będzie to mecz pomiędzy Węgrami a Niemcami. Węgrzy nie sprostali Belgom, z kolei Niemcy przegrali z Macedonią Północną w półfinale. Dzisiaj mają szansę na otarcie łez i jedna z tych drużyn skończy igrzyska z brązowym medalem. Przyjrzyjmy się składom. Węgry. W bramce Dinesh Dibus. Dalej Soloj, Orban, Long, Kerkez, Fiolo, Noć, Schäfer, Kleinheisler, Szoloj i Soloj. Niemcy. Baumann, Rüdiger, Schlotterbeck, Raum, Henrichs, Gross, Gündoğan, Musiala, Sane, Führich i Havertz. A więc kilku nowych, można powiedzieć, zawodników otrzyma szansę w małym finale. Nowych, bo patrząc z perspektywy tych igrzysk, części ze składu zarówno węgierskiego, jak i niemieckiego nie oglądaliśmy, bo nie mieliśmy chociażby Kleinheislera w kadrze węgierskiej. No a teraz popatrzmy, Adam Soloj! Ależ była okazja. W drugiej minucie rozpoczęli Niemcy od fantastycznej gry. Od razu sytuacja podbramkowa. Pachniało bramką, jednak Oliver Baumann wybił futbolówkę na rzut rożny. I teraz Andras Schäfer. Dogranie do Soloja. Fiolo przed szansą na uderzenie, ale sfaulował swoim wejściem jednego z rywali. Będą mogli chwilę wytchnąć Niemcy, odetchnąć po tym szybkim ataku Węgrów. Attila Fiolo to jest ten zawodnik, którego oglądaliśmy już akurat w poprzednich spotkaniach. Natomiast jest zawodnikiem, który prezentuje się na tych igrzyskach przeciętnie. I faul tym razem ze strony Niemców. Realizator nam jeszcze pokazuje tę przepychankę Longa i Havertza. Kai Havertz. Widzimy teraz, gestykuluje w stosunku do arbitra. No ale to jest zupełnie zbędne. Fiolo. Zagranie do Adama Soloja. Adam Noć. Nie ma dzisiaj Martina Adama w linii ataku. Roland Szoloj. Fiolo. Kontra Gündoğan. I faul będzie teraz na korzyść Niemców, rzut wolny.
16 numer na koszulce, ale cóż tak nerwowo od pierwszych minut. Nie wiadomo. Faul za faulem, mecz jest szarpany, rwany. Wygląda to na razie dość brutalnie. Soloj, Schäfer, Kerkez. Nacierają znowu Węgrzy, Miloš Kerkez. I znowu faul. Będzie kolejny rzut wolny. No cóż, nie cieszymy się widowiskiem, piękną grą, a na razie obserwujemy ciągle stałe fragmenty gry. Za chwilę rzut wolny dla reprezentacji Węgier, Andras Schäfer. Już 4 faule w ciągu 8 minut mieliśmy. Schäfer do Soloja i broni Baumann. Wprowadza wyrzutem piłkę do Henrichsa. Führich. Henrichs. Przerzut ponad rywalami do Havertza. Jeszcze Führich, ale wyszedł poza boisko. Chociaż jak widzimy, jednak piłka opuściła wcześniej linię boczną. Kerkez. Dobre zagranie do Schäfera, ten cofnął do Longa. Fiolo. Szoloj. No, widać tu pomysł na grę u Madziarów i może faktycznie zdobędą bramkę, może będą jak Macedonia Północna w półfinale, która pokonała Niemców. Co prawda Macedończycy stracili w 32 minucie gola, ale później byli w stanie w ciągu kilku minut wyjść na prowadzenie i utrzymać to prowadzenie do końca. Dogranie, no ale Rüdiger wyjaśnia sytuację, zażegnuje niebezpieczeństwo. Führich. Chris Führich z prawej strony boiska próbuje przecisnąć się gdzieś tam pomiędzy Kerkeza i Nodzia. Henrichs, Führich. Chris Führich ponownie przy piłce. Dogranie do Kaja Havertza. Jeszcze Dawid Raum. Chociaż on tutaj wiele nie może i będzie rzut rożny. Mimo tak wielu sytuacji podbramkowych wciąż 0-0. Przewagę w posiadaniu piłki, jak widać, mają minimalną Węgrzy. Wrzutka w pole karne, totalnie do nikogo. Świetnie ustawieni Madziarzy w linii defensywnej. Henrichs, Gross do Jamala Musiali. I teraz walczy o piłkę Havertz. Sané. Leroy Sané rozgrywa fantastyczny turniej. Raum i próba przewrotki, ale zamiast przewrotki wyszło przewrócenie się. Stoloj. Sané.
I Roland Sallai. Fiolo. Sallai. Do Adama Soloja. Za chwilę będzie wznowienie od autu. Ależ słaba celność w podaniu Niemców, 60%, Węgrzy mają 80%. Nie zdążył Schäfer, przechwycił piłkę Raum. Havertz. Gündoğan czeka już na lewym skrzydle jeden z kolegów i jest Dibusz. No też pomysł niezły, ale w wykonaniu trochę zabrakło dokładności. Gross, Havertz, Musiala, Chris Führich i Kleinheisler, który otrzymał wręcz piłkę pod nogi. Roland Sallai teraz. Próba dogrania do Kleinheislera. Czy on zdąży? Zdążył Kleinheisler. Ale jeszcze tutaj błąd Niemców, którego jednak Węgrzy nie byli w stanie wykorzystać. Rüdiger. Zgranie na lewą stronę. No i w tym momencie ciężko powiedzieć, kto jest faworytem po 37 minutach gry do tego, by zdobyć brąz. Gündoğan. Teoretycznie lepszą grę prezentują Węgrzy, ale brakuje im skuteczności. Sané. Gündoğan. Musiala. Führich. Raum. I dogranie teraz, ale nie udało się Niemcom zdobyć bramki. Nie udało się nawet oddać strzału. Kleinheisler. Kerkez. Strata na rzecz Rüdigera. Raum. Schlotterbeck. Dość spokojna końcówka pierwszej połowy meczu. Wymieniają teraz podania w linii obrony Niemcy. Schäfer. Adam Szalai. Gündoğan. Sané. I to będzie pewnie ostatnia akcja pierwszych 45 minut. Sané. Raum. Minuta doliczonego czasu. David Raum nadbiega z lewej strony. Wybijają Węgrzy. Jeszcze próba przechwytu przez Niemców, ale koniec. Sędzia gwizdnął po raz ostatni w pierwszej połowie 0-0. Ale nie jest to jakiś słaby mecz, przy czym jest to spotkanie dość brutalne. Jest to spotkanie, w którym ten mecz jest ciągle przerywany. Jedyne strzały w tym meczu padły ze strony Węgrów. Dwa strzały, dwa celne, a drugą połowę rozpoczynają nasi zachodni sąsiedzi. Możecie napisać w komentarzach, komu kibicowaliście w tym meczu. Führich. Benjamin Henrichs odgrywa do Chrisa Führicha. Zgrabnie Kerkez teraz. Kleinheisler.
No, nie mają jak rozegrać tej piłki, utrudniają im grający bardzo ofensywnie Niemcy. I już Henrichs. Orban. Dzisiaj mało aktywny. Rüdiger. No i pytanie. Co teraz Niemcy będą w stanie osiągnąć i co będą próbować wkurać? Führich. Wydaje się, że mają przewagę w tej akcji. Sané, co on zrobił? Fiola. Niewykorzystane sytuacje lubią się mścić, czy i tak będzie tym razem? Sfaulowany został, jak widzimy, jeden z Madziarów. Toloj. No nie jest to ładny mecz. I spokojnie Adam Noć może prowadzić piłkę do gry z rzutu wolnego. Roland Szoloj. Noć. Soloj. I Niemcy. Oliver Baumann, daleki wykop. Führich. Jamal Musiala. Ależ teraz z poświęceniem Jamal, Havertz. Havertz, ale to nie był strzał pierwszej klasy. Strzał dobry, jednak na tyle czytelny, że Denes Dibus nie miał najmniejszych problemów. Schäfer. I będzie rzut rożny. Być może przydałaby się jakaś zmiana zarówno w jednym, jak i w drugim zespole, bo powiedzmy sobie szczerze, nie widać tutaj żadnej pomysłowości na to, jak przełamać ten impas. Raum. Henrichs odzyskuje Willi Orban. Muszą Węgrzy się pośpieszyć z przeprowadzeniem akcji, bo teraz jest doskonała okazja, ale przeciął to podanie Antonio Rüdiger. Schlotterbeck. Gross. Rüdiger. Jamal Musiala. Ładny przechwyt Madziarów. Adam Soloj. Gündoğan. Raum w walce z Attilą Fiolą. Havertz. Sané. Musiala. Raum próbował zagrać do Leroya Sané. Teraz przy piłce Węgrzy. Noć, muszą się pilnować Madziarzy, aby nie popełnić błędów w defensywie, bo już czyhają ofensywnie ustawieni Niemcy. Kleinheisler, gdyby ruszył pod Schlotterbecka, być może udałoby mu się przechwycić piłkę. Musiala. Führich. Na skrzydło do Henrichsa.
Zastawili się Węgrzy, przechwycili futbolówkę i pytanie, czy uda im się przeprowadzić kontrę. Adam Szalai głową z poświęceniem Schlotterbeck. Baumann. Do Chrisa Führysia. Gross. Führyś głową i strata. Teraz będzie szansa dla Węgrów na przeprowadzenie akcji. Szansa naprawdę była, ale jak widzimy, nie udało się im z niej skorzystać. Kolejna okazja, Fiolo. I znowu Schlotterbeck. Gross, Gündoğan budują skwapliwie akcję. Niemcy przeszkadzają im w tym Madziarzy. I to jest końcówka meczu. I te ostatnie minuty wyglądają tak, że jest sporo walki w środkowej strefie boiska. Jamal Musiala. Havertz, Havertz dogrywa do Sané. Sané już obstawiony przez Andrasza Schäfera. Udaje się jeszcze Niemcom utrzymać przy piłce! 81. minuta. Jest bramka w wykonaniu Niemców, Kai Havertz. A więc Madziarzy w tym momencie z podciętymi skrzydłami. Zostało im około 10 minut na to, by przynajmniej wyrównać. Ależ kapitalne uderzenie. Uderzenie godne meczu o medal Igrzysk Olimpijskich. Sané tutaj zagrał na skrzydła, później świetne uderzenie Havertza. Popatrzmy jeszcze raz. Majstersztyk. Czy będą w stanie jeszcze wykrzesać Węgrzy z siebie jakąś bramkę? Long. András Németh zszedł z boiska, zastąpił go Szalai. Bayer. Pojawił się także tradycyjnie Niklas Füllkrug. Bayer. Maksymilian Bayer w polu karnym. Węgrów Wirtz. Będzie rzut rożny. Ależ teraz nabrali pewności siebie nasi zachodni sąsiedzi. A i w tej akcji mogło być już 2-0. Dibusz motywuje kolegów. Wydaje się, że jedyną opcją dla Madziarów jest pójście cała naprzód. Füllkrug.
Gündoğan. Gross. David Raum. Do Havertza na prawą stronę, ale Havertz nie był w stanie dojść do tej piłki. 87 minuta, 3,5 minuty plus doliczony czas gry. Niewiele zostało czasu Węgrom na wyrównanie. Kleinheisler. Czwarte miejsce jest oczywiście tym najgorszym dla sportowca. Miloš Kerkez. Rozpaczliwy strzał. Będzie zmiana w ekipie węgierskiej. A tutaj statystyki. Dwa strzały Węgry, trzy strzały Niemcy, a więc ta druga połowa zdominowana przez Niemców, którzy oddali trzy strzały, a Węgrzy bez strzału w drugiej połowie. Rüdiger, Raum, 2 minuty jeszcze. I piłka do Niklasa Füllkruga. Kerkez. Long. Na prawą stronę. Németh. Noć. Ostatnie sekundy, a więc Niemcy z brązowym medalem, Węgry na czwartym miejscu muszą obejść się smakiem. W tym meczu to na tyle. Za chwilę powtórki. Zapraszam jeszcze do zostawienia subskrypcji, kciuka, do napisania komentarza, do dołączenia do serwera, do którego link jest podany w opisie. Do usłyszenia.